Dawaj, nie hamujesz, Piotrek! Nie hamuj! Nie hamuj! Ło, ale szybkie! No i są hopy, kur! Dawaj, hopeczka, lecimy! Zawsze. Dobra, widzowie, strasznie mi się już kurwa nie chce. Dawaj, byczku, ostatnie metry! Ło, ale szybkie! A! Pyk! Pyk! Uh, aj, chciał, ale dobra, widzowie. Bardzo szybka trasa, ale tu będzie pizda! Uh! Dawaj, nie hamujesz, Piotrek! Nie hamuj! Nie hamuj! Chuj! Hamował! Czy to hopy? Bęk! Hopeczka jest! Ty! Ja pierdolę, ale szybko! Ale szybko jest! Ło chuj, ale szybko! Ło! A, ło! A zjebał, ale dobra, nic się nie dzieje! Dawaj, hopeczka, lecimy! Afryka bombata! A! Lecimy, lecimy, byczki! Uh! A mi się już nie chce! Jebać! Oj, tu chyba chujowo, ale nic się nie dzieje! Pyk! Mięciutko! I hopeczki, cyk! No i są hopy, kur! Pyk! Lecimy, lecimy! Dawaj, byczuszku! Ostatnie metry! Już zaraz będzie koniec! Pozdrawiam winów! Uhu! A, dawaj, Piotrek! Naprawdę już jest niedaleko! Już to jest praktycznie to! Lecimy, lecimy, bęk! Bęk! Strasznie mi się już nie chce. Ale po to trenowałem jak prawdziwy sportowiec, żeby... Dzień dobry! Bęk! Ale gówno! A! Ostatnie metry! O! Powinienem pedałować, ale już mam to w chuju. Przepraszam, nie chcę się. A! O! O! Dawaj, dawaj, dawaj! Chyba już końcóweczka! Chyba już to jest to! Boże, to jest to! Dawaj, Piotrek! Dawaj, Piotrek, ostatnie metry! Ja! Gdzie to jest? Kurwa! Dawaj, byczku! A! Kurwa mać! A! Ja. Żółwik! B.